Dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Po długiej nieobecności, domyślacie się, czym ona jest spowodowana, ale pokrótce opowiem. Ale zanim to przypominam o lajkach, o łapeczkach w górę. Może kliknąć przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco z niektórymi rzeczami. Tym bardziej, że zaczynają u nas się pojawiać w ofertach różnego rodzaju ciągniki dostępne do sprzedaży. A te cieszą się u nas dosyć dużym zainteresowaniem, aż przechodzi to moje wszelkie oczekiwanie. Natomiast na podsumowanie, z czego to wynika, to pewnie przyjdzie czas. Dajmy jeszcze troszeczkę temu wszystkiemu podziałać. Dlatego warto zasubskrybować, bo nie ukrywam, że nie ogłaszamy się na żadnych OLX-ach. Otomoto było na próbę, zrezygnowaliśmy. No tam się nie da <laughs> działać normalnie, bo byśmy poszli z torbami, a zainteresowania żadnego. Po prostu wykorzystujemy nasze social media i myślę, że to jest właściwy kierunek. Dobra, wracamy do wyjaśnienia, co tam się u nas dzieje. Od czego by zacząć najpierw? Po pierwsze, zeszły mi już czerwone puliki i czoło. To miałem od po prostu picia, bo urodził mi się czwarty syn. To też był mój jeden z powodów nieobecności, ale picie już mam za sobą. Opuchlizna zeszła, czerwona twarz też już zeszła. <laughs> Wracam do świata żywych. Po drugie, jak ja wróciłem z urlopu tacierzyńskiego, bo takowy sobie zrobiłem, taki tydzień czasu, to Tomek się rozchorował, więc nie było szans. A po trzecie, jak wiecie, szykujemy Wam niespodziankę, bo robimy naprawę placu, powierzchni placu, tak naprawdę naprawę wszystkiego, co tam jest. Miało być w formie minimalistycznej, a wyjdzie jak zwykle. Na efekty jeszcze musicie chwilę poczekać. No, lokalni tutaj widzą, co zrobiliśmy, jak to wygląda, natomiast no, nie jest jeszcze to skończone. Czekamy jeszcze tam za kilkoma elementami i czekamy za wylaniem betonu za halą. Jest wszystko przygotowane, tam jest tylko kwestia wprawienia jednej kraty. No i łapiemy okno pogodowe, wlatują panowie lać beton, bo tak jak pamiętacie, za halą będzie posadzka. No taka zacierana czy czesana, ja nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Coś takiego, jak jesteście na Orlenie albo tam na innej stacji i wjeżdżacie na to stanowisko do tankowania, to ten beton jest taki szorstki. No to coś takiego będzie tam wylane. Ze względu na to, że wiadomo, my tam myjemy maszyny i tak dalej. Aha, oczywiście no myjka, tak, <laughs> jest to na miarę XXI wieku. Ale jeszcze chwilę poczekajcie, pokażę Wam po prostu to wszystko, jak będzie, chociaż wylana ta posadzka, aczkolwiek no, jeździć nie będziemy na tym mogli Od momentu wylania równiutkie 2 tygodnie, to ze względów po prostu bezpieczeństwa, żeby ona gdzieś tam nie popękała w sposób niekontrolowany, ale no, tak mamy zorganizowaną pracę i tak ją doorganizujemy do końca tego tygodnia, że te 2 tygodnie przeżyjemy bez tego placu. No ale słuchajcie, przypomina mi się taki fajny moment gdzieś rok temu, no może troszeczkę więcej jak rok temu, a może nie cały? Nie, nie cały. To było zimą, tak już początek zimy był, te pierwsze takie mrozy, co chwyciły gdzieś tam na końcu chyba listopada, że no chłopaki, no to jest ostatni rok błota, ostatnia błotna zima u nas. Obiecuję Wam, że już więcej nie będzie, przynajmniej za halą, tam gdzie po prostu mamy i rozbieramy częściowo te maszyny i jakieś tam mycie i tak dalej, więc no udało się słowa dotrzymać. No i tyle. No, opowiadałbym jeszcze Wam dużo rzeczy, ale nie chcę. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Tu też z firmą, która to robi, a robi to firma lokalna nasza, której ja też serwisuję 2 John Deere'y z przyczepami. Oni je używają właśnie do prac brukarskich. Tutaj Piotrek z firmy Prestige, to też polecam, jeżeli ktoś z okolicy, to z całego serca, bo naprawdę firma jest sztos, naprawdę. Chłopaki mega czują temat, a po drugie naprawdę są w stanie się naprawdę w wielu kwestiach do Was dostosować, tak? Czyli zaadoptować się częściowo do warunków, które gdzieś tam zastają, ale też umieją wiele rzeczy fajnie podpowiedzieć, poradzić, czy nawet po prostu przedyskutować za i przeciw, żeby znaleźć dobry gdzieś tam dobre wyjście. Także polecam firmę Prestige, sobie wpiszcie Prestige Piotr Kamienik, to taka reklama za darmo. Jestem dłużny tą reklamę, chociaż się nie umawialiśmy tak z Piotrkiem, no ale to już tak gdzieś tam myślę, że RODO mi wybaczy ten mój tutaj małą reklamę. Natomiast no, początkowo miało być tak, że musimy zrobić tylny plac plus część tego tutaj frontowego placu, który widzą wszyscy klienci, którzy nas odwiedzają i wszystkie firmy transportowe, które do nas przyjeżdżają i po sprzęt. Natomiast no, jak zaczęli tutaj kopać to wszystko, a założenie było takie, że wymieniamy wszystkie media, które są pod ziemią. Kanalizę, burzówkę, wodę podpinamy nową, rozprowadzamy po placu oczywiście prąd, czyli we wszystkie gdzieś tam takie newralgiczne narożniki, prąd, sieć, no wiadomo, do oświetlania, do kamer, gdzieś tam do bramy, żeby też już w końcu ta była na pilota, bo już mnie też chłopaki męczyli ze sklepu, aczkolwiek mi też już samemu zaczęło to przeszkadzać. No i jak chłopaki zaczęli kopać, to <laughs> rozkopali nam prawie cały plac i Piotrek tak mówi do mnie, wiesz co, Norbi, Ja ci to robię całe. Już nie robimy po prostu kawałka, tylko robimy całe. Zapłać mi chociaż część, po prostu resztę jakoś dogadamy się, bo i tak mi robisz sprzęty, bo po prostu ja już tu nie wrócę więcej w tą, że tak powiem, dżunglę, bo tak mi dał do zrozumienia, bo to faktycznie tu dżungla była. To takie tereny po SKR-owskie, wiecie, rozumiecie, gdzie nie grzebnęli, to albo jakiś stary kabel, albo stara jakaś bednarka, to było pół biedy, a było rurka jakaś nie wiadomo z czym, albo stary cieplik, nieczynny już 40 lat, a nie wiem, czy wiecie, jak kiedyś ciepliki wyglądały, to teraz macie na zdjęciu, albo drzewo rosnące na ciepliku, to też widać na tymże zdjęciu. Także no słuchajcie, no wesoło było, ale teraz już się z tego śmiejemy. Praktycznie temat ukończony. Dzisiaj jak to nagrywam, to jeszcze chłopaki tutaj byli, taką pracę mieli trochę maszynową, mimo że padało, nawet fajnie, bo mieli pracę na zagęszczarkę, to też im pasowało, bo u nas spadło dziś tutaj około 15 litrów wody od wczoraj. Oczywiście na spokojnie, nie jakimś tam ulewnym deszczem, a nawet się cieszyli, że ten deszcz przez weekend spadnie. Także no, kończę. Mnóstwo roboty popchnięte. No, czy potrzebne, czy niepotrzebne, to czas pokaże. Ja uważam, że gdzieś tam i tak to na plus wyjdzie, bo to będzie wartość dodana, to też będzie tworzyło inny wizerunek tej firmy. Jakby tu już ktoś wjedzie na plac, to już zapomni, że tu były SKR-y, nawet nie będzie szło się w ogóle tego dopatrzeć i to mnie bardzo cieszy. Jedynym problemem, który nam zostaje, to po prostu no, prawie że koniec bazy pod części, czyli jakby nie mieścimy się już w magazynie, musimy coś wymyśleć tymczasowego jeszcze. I są opcje awaryjne, więc jakby tutaj nie jesteśmy w czarnej D. Natomiast słuchajcie, no też mam jakby z tyłu głowy to, jaka jest koniunktura obecnie w rolnictwie. I po prostu no, wolałem te pieniądze przeznaczyć na coś, co tu mi będzie dawało wartość dodaną, dlatego że po prostu my tu jesteśmy i działamy i będzie nam łatwiej działać, bardziej prestiżowo, w ogóle sprawniej, szybciej. No i przede wszystkim inny wizerunek będzie i to będzie coś, co już tu będzie pracowało, bo ktoś mi tam powiedział ze znajomych tutaj, że no kurczę, za te pieniądze to byś działkę kupił już hektarową, może nawet trochę więcej, ogrodził ją za te pieniądze i może nawet wjazd zrobił, a może nawet podciągnął media, w zależności ile jakby tam ci wyszło za hektar, ale ja mówię, no dobra, no i co dalej? Co dalej? Jak, no, żeby tam coś postawić na tym hektarze, a postawić musiałbym tak z 1200 metrów halę, to może nie jest problem, to by się ogarnęło jakoś, nawet przy tej koniunkturze, ale kurczę, co dalej? To trzeba zaplecze całe zbudować, trzeba ją wyposażyć, trzeba ją zatowarować. Słuchajcie, minimum 6 milionów. Minimum to tak Ja strzelam, że minimum, a skończyłoby się na 10 w perspektywie 3-4 lat, więc no sorry, ale nie przy tej koniunkturze. Niech się pewne rzeczy wyjaśnią, czy ten Mercosur będzie tak destruktywnie działał na rolnictwo polskie i europejskie, oczywiście z wyjątkiem niemieckiego, jak tutaj zapowiadają eksperci ci naprawdę niezależni, nie mówię tutaj o ekspertach z desinfo, natomiast no, tu i teraz mi to jeść nie woła, to co mam zapłacę gdzieś tam ze swoich środków, a resztę po prostu gdzieś tam jakoś dociułamy i Piotrkowi to zapłacę. Oczywiście postaram się jak najszybciej, natomiast wam powiem, że no nie, po prostu na taką inwestycję się nie poderwę, bo po prostu to mógłby być strzał w kolano, bo już słychać generalnie głosy, że jest nieciekawie, a rok temu wszyscy narzekali, że jest nieciekawie. <laughs> No, może nie wszyscy, ale generalnie duże firmy no, gdzieś tam nie mają powodów do uśmiechu, bo ta sprzedaż maszyn jednak ma tendencję spadkową, a na pewno nie wzrostową, natomiast ten rok to już w ogóle pierwsze półrocze to tragedia. Zobaczymy, co teraz będzie, aczkolwiek no, ja nie widzę tego w jakichś tam różowych barwach. No i po prostu nie chcę iść w jakieś gigantyczne inwestycje, bo z tego, co mi tutaj idzie, a wydaje mi się, że nie jest najgorzej. Jeść jest co? Chleba z margaryną nie muszę jeść, jest na masło i na obkład. Pracownikom zawsze co miesiąc zapłacimy na czas. Myślę, że godziwie. Coś tam sobie dohandlujemy maszynami, części się sprzedają, maszyny się naprawiają, te pewnie się będą naprawiać, aczkolwiek tu też taka rada dla kolegów mechaników, pilnujcie finansów, nie? Nie dawajcie gdzieś tam na kredyt niepotrzebnie, bo się możecie czasami tych pieniędzy już nie doczekać. Bo na pewno będą restrukturyzacje, będą upadłości, będą inne rzeczy i się okaże, że jesteście na przykład jako 20. firma w kolejce po pieniądze i co wtedy? No. A słuchajcie, no mocne gospodarstwa przetrwają to jeszcze kupę lat. Słabiutkie, no z różnych względów, pewnie często przez to, że nabrały za dużo kredytów na przykład. No niestety nikt im nie kazał tych kredytów brać. To jest tak jak w moim przypadku teraz. No ja mogę się zakredytować, mam zdolność, ale nie chcę tego robić po prostu. Chcę też pożyć, a nie, że gdzieś tam sobie siwe włosy rwać z głowy. Także uważajcie, ja uważam, że to jest taki czas na przetrwanie, on pokaże, zweryfikuje. Ja mam nadzieję, że też społeczeństwo ostatecznie się zbuntuje przeciwko temu i gdzieś to z tego jakieś dobro wyjdzie finalnie, ale przed nami niestety turbulencja. Dobra, przechodzimy króciutko, króciutko do odcinka, bo bardziej to traktuję jako opowiedzenie, co tam u nas, dlaczego mniej jest Norberta, to już teraz wiecie, a ja pokrótce opowiem, co na serwisie. Mam na skrzynce kilkanaście maili, to jest 7530 Premium, ciągnik Ukończony, można powiedzieć. Czekamy tylko za informacją, co z wyświetlaczem tym Command Center, bo tam mamy awarię tego wyświetlacza, nie możemy nic z nim zrobić. Ciągnik praktycznie skończony i teraz ja będę odpisywał na maile po kolei, kto, <laughs> że tak powiem, gdzieś tam się pierwszy zdecyduje, przyjedzie, obejrzy, dogramy deala, no to ten lepszy. Ja jeszcze będę miał, słuchajcie, jeden lub dwa takie ciągniki, gdzieś tam wstępnie jest coś na horyzoncie. Natomiast no, jest tutaj mocno doinwestowany ten ciągnik, bo jest zrobiony cały silnik, łącznie z zestawami naprawczymi, z głowicą. Ja na to daję gwarancję na ten silnik, skrzynia jest Zicher, zwolnice, słuchajcie, zawieszenie, wszystko jest no albo porobione, albo Zicher, po prostu wsadziliśmy serca w to, co niemiara. Jedynym gdzieś tam minusem, ale nie chcę tego robić, to są te prawe felgi, one są takie jakby poodpryskiwane, coś po prostu pukało gdzieś tam po nich, tak jakby gdzieś może z jakąś kosiarką pracował, albo z czymś, z jakimś mulcherem może bocznym. Jeżeli klient będzie chciał, to po prostu pomalujemy. Nie chcę tego teraz robić, bo to jeszcze jest za młody ciągnik, żeby tutaj tak go intensywnie malować. Z tyłu podnośnik, wszystko tutaj porobione na cacy, łącznik hydrauliczny daliśmy nowy, to też w zestawie, podnośnik, dół, góra, ramiona, wszystko macie porobione, słuchajcie, miękka kabina, elektrozawory, 4 sekcje, no nie wiem co tu jeszcze, jakieś wolne spływy, popodłączane tutaj LS-y, powerbiondy, no wszystko tak jak się należy, fajnie to wygląda, wiązka Izobas, uniwersalna, myślę, że ktoś z tego ciągnika będzie zadowolony. 6830 też do kupna szykujemy, właśnie jest u nas Bartek, sprząta go i trzeba go po prostu przypolerować, bo no nie był jakimś tam ostatnio odświeżany. I tutaj będziecie mogli też ten ciągnik sobie oglądać. Jest tu kilka rzeczy dosłownie do zrobienia, bo tu jest niewielki przebieg, tam 8200, nie ma 8300 na pewno, a też fajnie wyposażony na elektrozaworach, 3 sekcje, miękka kabina, oczywiście TLS, inne rzeczy i to z czystym sercem polecam. No i nowe wtryski 1000 godzin temu założone, jest faktura do wglądu, ładnie silnik pracuje, naprawdę. Myślę, że ktoś to kupi, będzie zadowolony, bo to proste ciągniki są nadal. 7830 Szymona, słuchajcie, zmienił położenie, czyli jest jeżdżący, ma już maskę, maska jest podniesiona, co prawda. Silniczek zrobiony, nawet udało się go, słuchajcie, pomalować. I teraz tak, silnik, no to wiecie, tu jest kapitalka zrobiona, jest nowy wał, nowa głowica. Tył, kończymy jeszcze uciąg, mycie zbiorników oczywiście było. Jadę jeszcze, tutaj Szymona namówiłem, że jak już tyle ciągnik u nas jest, to dostanie z przód nowe opony, bo tu już widzicie, niewiele tego bieżnika zostało. Tam tył jest ładny, bo to chyba Szymon zakładał albo dostał na nowych. Czekajcie, ja tylko zamknę drzwi, Zamknę, ale tak ładnie, żebyście nie zobaczyli tego naszego dzieła. No i jeszcze musimy poprawić, słuchajcie, przednią szybę, bo tu była wymieniana, pękła kiedyś, rozsypała się w mak. No, takie musimy posprawdzać, bo to prawdopodobnie takich podkładek gdzieś tam brakuje, albo są, no nie wiem, coś jest z tą szybą nie do końca. Chcemy to po prostu poprawić tutaj, póki jest u nas ten ciągnik. Mamy takie chwyty specjalne, takie przystawki. Zrobimy to ładnie. No i ciągnik wraca do Szymona. Niech jeszcze pracuje, bo jeszcze coś niecoś porobi. Jakieś uprawy po burakach, jakieś tam oborniki, orki może zimowe, czy takie tam. To by było do zrobienia. A tu w tej hali, słuchajcie, do momentu wylania posadzki na pewno zdążymy zrobić ten ciągnik. Tu mamy uszczelkę pod głowicą. Tylko i wyłącznie. Ładnie to, słuchajcie, wyszło. Mamy tutaj rozkręconą tą ramkę. Natomiast to zresztą timelapsa z tego oglądaliście w wykonaniu Tomka. Tą uszczelkę zrobimy i będzie dobrze, jak to mówią. Ciągnik widzę na lampach LEDowych, już LEDowych, ale nie wiem skąd one, nie wiem, czy to nie są agraledy czasami, bo jakby to były UTV, to bym to widział. Albo krampy, to też bym widział, to raczej są UTV, znaczy raczej są to agraledy, także no boli mnie serce, no ale cóż, trzeba też się z tym bólem jakoś obyć. A tu 6150M, robimy silnik, słuchajcie, no i to jest silnik też po naprawie, słuchajcie, no po naprawie jest silnik, niedawno była naprawa tego silnika, brak honów na tulejach praktycznie zjedzone, nie wiem, jak to tutaj autor to zrobił, ale no to zrobił, to oczywiście był mechanik taki, no, który tak gdzieś tam, no nie jest, taki serwis niezależny, o, że tak powiem, może nawet za dużo powiedziane, serwis niezależny, warsztat niezależny, <laughs> no i wyszło jak wyszło, także motor mamy do zrobienia, już głowica pojechała do zrobienia, wtryski do sprawdzenia, musimy to poogarniać. Jest tu kilka rzeczy jeszcze prawdopodobnie, które klient będzie chciał mieć zrobione przy okazji, jak już ten ciągnik u nas jest. Ciągnik jest od nowości u klienta, no i trzeba go po prostu doinwestować. Jeżeli ma jeszcze przejechać kolejne tam, bo ma chyba 10 tysięcy teraz, no to fajnie, aby jeszcze 10 przejechał, to trzeba, no niestety to trzeba zrobić, bo to jest błąd tutaj, że jest zapłacone za to, a nie chodzi, czyli teraz klient będzie miał ten remont silnika u nas plus to, co wydał wcześniej, no ale to nie pierwsze takie w tym świecie, no plus kilka rzeczy, które jest do zrobienia gdzieś tam wokoło, chyba TLS-a musimy zrobić, coś tam przy podnośniku, parę rzeczy, jakieś gniazda, połączenie silnika ze skrzynią, takie rzeczy, które no, gdzieś tam wynikają z przebiegu i trzeba to zrobić po prostu i zapomnieć o temacie. I też z tego macie timelapsa, jak Tomek tutaj tą głowicę demontuje. Byłoby tyle, słuchajcie, ja się odmeldowuję. Dzisiaj taki opisowy mocno odcinek, bardziej taki monolog mój, stany w miejscu, ale też tak czasami musi być. W zamian za to gdzieś tam myślę, że będziemy troszeczkę teraz więcej robić jednak takich króciutkich filmów, a nawet shortów, bo widzę, że tendencje są takie, że 15-20 minutowe filmy już nie cieszą ludzi, to już nie doładowuje dopaminy tak mocno jak taki short. No przykre to jest niestety, bo To znaczy, że coraz więcej ludzi na tym świecie, ja też się na tym łapię oczywiście, żeby nie było, po prostu no, daję sobie smażyć mózg, ale no takie są też trendy, no i troszeczkę musimy też się do tego dostosować. A żeby docierać do ludzi, bo jeszcze nie wszyscy nas znają, się okazuje, sporo branży, ale nie wszyscy, no to niestety musimy gdzieś tam się do tego pociągu, który zmienia prędkości, częstotliwości i tak dalej, i tak dalej, no dostosowywać, podłączać, bo wtedy jesteśmy w stanie do Was po prostu dotrzeć tak, żebyście gdzieś tam znali taką firmę jak nasza. I tym miłym akcentem kończę. Do następnego. Cześć.